Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Dzisiaj kolejny fragment ze Słowa Bożego w ramach pobudki porannej. I tym razem będziemy czytali ze Starego Testamentu, z Księgi Izajasza, 8 rozdział, i tam wersety 19 i 20. A gdy wam będą mówić: radźcie się wywoływaczy duchów i czarowników, którzy szepcą i mruczą, to powiedzcie, czy lud nie ma się radzić swojego Boga? Czy ma się radzić umarłych w sprawie żywych? A co dotyczy zakonu i objawienia, jeżeli tak nie powiedzą, to nie zabłyśnie dla nich jutrzenka. Zacznę najpierw od drugiego fragmentu, od wersetu 20, dlatego że nie jest on do końca dobrze przetłumaczony w Biblii Warszawskiej, przez co zatraca swój sens. No bo co to oznacza, że jeżeli tak nie powiedzą, tak to znaczy jak? I nie zabłyśnie dla nich jutrzenka, to co, to już się nie obudzą? Nie będą widzieć już jutrzenki? Natomiast jakbyśmy dosłownie przetłumaczyli ten fragment, i świetnie jest to oddane chociażby w przekładzie króla Jakuba w Biblii Angielskiej, to ten tekst powinien brzmieć mniej więcej w taki sposób. Do zakonu i do świadectwa, do objawienia, tak? Jeżeli nie powiedzą zgodnie z tym, to w ich słowach nie ma żadnego światła. Co to oznacza? Zakon, albo inaczej prawo, w Biblii ma trzy znaczenia w zależności od kontekstu. Zakonem jest nazwany zbiór przepisów ceremonialnych, które faryzeusze ustanowili. I były to prawa obowiązujące Żydów w tamtym czasie, wszystkie nauki rabinackie. Zakonem było nazwane 10 przykazań i zakon to również pięcioksiąg mojżeszowy, Tora. I o jaki zakon chodzi tutaj? To drugie słowo, objawienie albo świadectwo, daje nam wskazówkę. Zakon i objawienie oznaczają tutaj Stary Testament. Zakon to pięcioksiąg mojżeszowy, natomiast objawienie czy świadectwo to są pozostałe księgi prorockie. A ponieważ w tamtych czasach istniał wyłącznie Stary Testament, Więc tak naprawdę, gdybyśmy mieli sparafrazować ten tekst, to on mówi tak. Trzymajcie się ściśle tego, co jest napisane w Piśmie Świętym. On mówi, i porównujcie wszystko z tym. Jeżeli ci fałszywi prorocy i te duchy i czarownicy, do których się zwracacie, nie mówią zgodnie ze Słowem Bożym, to ich słowa nie są wiarygodne, nie są warte posłuchu. Więc jest to test. To jest test. Jeżeli otrzymujemy jakieś przesłanie od kogoś, czy nawet nam pewne myśli przychodzą odnośnie czegoś, powinniśmy w pierwszej kolejności te myśli czy te przesłania zweryfikować z nauką Pisma Świętego. I jeżeli nie jest to zgodne z tym, co mówi Słowo, powinno to zostać odrzucone. Natomiast 19 werset jest bardzo ciekawy, bo jest tutaj mowa o wywoływaczach duchów, czarownikach, którzy szepczą i mruczą, ci, którzy rzucają zaklęcia, ci, którzy są znachorami. I dzisiaj tak naprawdę chrześcijanie również korzystają z usług czarowników, z usług szamanów, uzdrawiaczy, wywoływaczy duchów. Nie zawsze chodząc na seanse spirytystyczne. Czasami w zaciszu swojego domu, oglądając nieodpowiednie filmy, czy korzystając na przykład z gier komputerowych, które są o tematyce jakichś horrorów, czarów, tak? Karmiąc się literaturą, która opisuje tego typu zjawiska, czytając książki, w których są horoskopy, jakieś czasopisma właśnie tego typu, czy nawet chodząc do tak zwanych, jakby ich nazwać, uzdrowicieli posługujących się niekonwencjonalnymi metodami leczenia, które ponoć są jak najbardziej naturalne. A jeszcze jeżeli ktoś ma przed nazwiskiem doktor czy lekarz, no to on jak najbardziej się musi znać na tym. Nie jest żadnym szarlatanem. Tak, moi drodzy, tego typu metody jak na przykład homeopatia, czy irydologia, czy różdżkarstwo, Czy bioenergoterapia. To są również demoniczne metody uzdrawiania, które mogą otworzyć nas na wpływ szatana i jego demonów. Ale wielu chrześcijan korzysta również z tego, zwraca się do takich ludzi. Często dlatego, że są zrozpaczeni i nie są w stanie już znaleźć żadnej innej metody leczenia czy pomocy. A czasami jest tak ze względu na zwyczajną ignorancję lub niewiedzę. Dlatego Słowo Boże zwraca nam uwagę i mówi: trzymajcie się tego, co jest w Biblii. A Bóg co powiedział o kontaktowaniu się z czarownikami, wróżbitami, znachorami? Powiedział: wyplenisz to zło spośród siebie. Nie będziesz się zwracać do takich ludzi, dlatego że jest to ohyda, obrzydliwość dla Pana. Czy to, co jest obrzydliwością dla Pana, nie powinno być obrzydliwością również i dla nas? My, gdy czytamy właśnie o czarownikach, o tego typu okultystycznych osobach, może wyobrażamy sobie jakiegoś Merlina z długą brodą, tak? Z jakimś długim płaszczem w gwiazdki z różdżką, czy Harry'ego Pottera, czy jakąś czarownicę na miotle i sobie myślimy, co za głupoty. Przecież nigdy w życiu bym z czegoś takiego nie korzystał. Ale często poprzez właśnie filmy, literaturę, inne materiały, z których korzystamy, czy nieodpowiednie osoby, z którymi się kontaktujemy, my również możemy zaprosić szatana do swojego życia. A przecież Bóg wyraźnie powiedział, że mamy się odciąć od tego. Dlatego w dzisiejszym dniu zastanów się, czy w swoim domu nie posiadasz przypadkiem niewłaściwych materiałów, może jakiejś muzyki, filmów, gier, które mogą otworzyć ciebie na wpływ demonicznego świata. Mogą dać szatanowi prawo do tego, żeby ingerował w twoje życie, żeby uznał cię za swoją własność. Jest to dosyć szeroki temat. Wiem, że w ramach pobudki porannej jestem w stanie jedynie zasygnalizować, dotknąć pewne rzeczy. Ale chciałbym, abyśmy dzisiaj pomyśleli sobie nad tym, czy przypadkiem w swoim życiu nie dajemy przystępu wrogowi do tego, żeby nas nękał.
Do zakonu i do świadectwa. Tego się mamy trzymać. Nie szukać atrakcji czy rozwiązania swoich problemów na terenie wroga. Mamy Boga, który jest w stanie odpowiedzieć na każdy nasz problem. Mamy na Jego słowie się opierać i stąd czerpać rady i inspiracje. I dlatego zachęcam do tego, abyśmy to robili. Nie tylko dzisiaj, ale w jakiejkolwiek chwili naszego życia. Dlatego, że diabeł nie śpi, on w każdej chwili może uderzyć i chcieć nas zniszczyć. Nie dajmy mu tej satysfakcji poprzez zapraszanie go do siebie na własne życzenie. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, chcemy Ci podziękować za dzisiejszy fragment i prosić Ciebie o to, abyśmy swoim sercem całkowicie przylgnęli do Biblii, żeby jej treść i jej przesłanie było czymś, co stanowi dla nas fundament i podstawę do codziennego funkcjonowania i rozsądzania tego, co do nas dociera, czym się karmimy, w jaki sposób, Panie, funkcjonujemy, w którym kierunku się rozwijamy. Tak jak mówiliśmy w czasie ostatniej pobudki, mamy wszystko badać, sprawdzać, doświadczać i trzymać się tego, co dobre. Ale w życiu tak łatwo jest się pogubić, tak łatwo jest, Panie, stracić czujność, tak łatwo jest zacząć lekceważyć sobie pewne rzeczy, a potem nie mieć już siły do tego, żeby się z tego wyrwać. Nie daj Boże, abyśmy z własnej woli poddawali się w niewolę szatańską, skoro Ty przez swoją ofiarę już nas z niej wyzwoliłeś. Nie daj, Panie, abyśmy byli jak te świnie, które umyte znów się tarzają w błocie, które wracają do tego, co było, a co już dawno nie powinno istnieć w naszym życiu. Odetnij, Panie, wszelkie drogi szatanowi do tego, żeby mógł w jakikolwiek sposób nas nękać czy zwodzić i zachęcać do tego, co niewłaściwe. Spraw, Panie, aby wszelkie akcesoria, tak to nazwijmy, w naszym domu, niezależnie od tego, w jakiej są postaci, które mogłyby zaważyć na tym, czy właśnie dopuścimy szatana do swojego życia, czy nie, zostały wszystkie porzucone, zniszczone Abyśmy potrafili z nich zrezygnować, abyśmy otrzymali od tego siłę, Panie, dla Ciebie. W Twoje ręce się powierzamy przez Pana naszego Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za kolejny fantastyczny temat, który mogliśmy rozważyć wspólnie. Księga Izajasza ma o wiele więcej takich smaczków. Mam nadzieję, że z czasem będziemy mogli częściej sięgać do tej księgi. Na dzień dzisiejszy bardzo serdecznie Wam dziękuję, pozdrawiam Was, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie też o subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Cześć.